Nawet do siedmiuset czterdziestu tysięcy Polaków może mieszkać obecnie w Wielkiej Brytanii, aż sto trzydzieści tysięcy z nich w Londynie. Dla wielu Boże Narodzenie oznacza powrót do ojczyzny.
Święta będą w Polsce, na szczęście, z rodziną, e, także spędzam razem z siostrą, z jej rodziną. E, mama później prawdopodobnie dojedzie na drugi dzień świąt.
Ci, którzy na wyspach zostają, mogą jednak liczyć na polskie święta. W Londynie istnieje kilkanaście polskich katolickich parafii, w których dla wiernych znad Wisły organizowana jest na przykład pasterka. Także w parafii pod wezwaniem świętego Wojciecha na londyńskim Kensington.
Jednak jest tak, że te święta odbywają się w takich różnych enklawach. Jak to wygląda ogólnie, to jedna sprawa, a są takie miejsca jak tutaj na przykład. Będziemy mieli dalej swoją polską pasterkę, nie wiem, o dziesiątej, nie o dwunastej tym razem, ale ona odbędzie się tutaj, będzie to w polski sposób obchodzone.
Pierwszy dzień świąt też mamy mszę świętą tutaj, też na Hendon. Drugi dzień świąt bardzo podobnie. Chociaż to też trzeba przyznać, kiedyś pewnie kościoły były podczas świąt tutaj na wyspach pełne. Dzisiaj bardzo często ludzie właśnie na święta lecą do Polski, więc można powiedzieć, że o ile w Polsce w święta Bożego Narodzenia jest ludzi w kościele więcej, o tyle u nas jest właśnie ludzi dużo mniej.
Jednak ci, którzy zostają, świętują tak samo jak ich rodacy w kraju.
Nasze korzenie są zawsze polskie i będą polskie, z polskimi tradycjami, z choinką, z opłatkiem, z barszczem, z uszkami.
Od A do Z zachowane wszystkie tradycje. dwanaście potraw, wigilia, pasterka, także wszystko według tradycji.
Pani Anna w Wielkiej Brytanii mieszka dwadzieścia osiem lat i przez te wszystkie lata polskie tradycje świąteczne w jej domu są zawsze obecne.
Kiedyś miałam taki pomysł, żeby zrobić brytyjskie święta w polskim domu, ale usłyszałam zdecydowany sprzeciw i a, odpowiedź była taka: okej, możesz zrobić, ale jak Wigilia będzie polska. A więc bardzo dużo naszych brytyjskich przyjaciół a, jest ogarniętych polskim szałem. Każdy chce zobaczyć, jak ta polska Wigilia wygląda.
Mogą też tej polskości posmakować, które ze świątecznych polskich potraw najbardziej przypadły do gustu Brytyjczykom?
Pierogi. To jest numer jeden. Pierogi zdecydowanie. Ryba po grecku jest dla nich też dosyć takim dużym zaskoczeniem. Myślę, że dania z makiem, a także to też. I generalnie kapusta zasmażana. To też jest dla nich taka nowość. Nie wiedzą, co to do końca, więc tak, to zdecydowanie. No i barszcz.
Chociaż jeśli chodzi o barszcz, to niektórym przekonanie się do tej zupy zajęło chwilę. Jak mężowi pani Małgorzaty, rodowitemu Brytyjczykowi.
Przyzwyczajenie do barszczu z uszkami zajęło trochę, bo to bardzo dziwna zupa dla nich.
I nic w tym dziwnego, bo świąteczne zwyczaje na wyspach są inne niż w Polsce.
Tutaj nie robi się dwunastu dań, także jest roast dinner, który je się po prostu razem wspólnie. Jest to jedno danie, takie wspólne, świąteczne. My jednak to robimy po prostu, jak dwunastu apostołów było i szykujemy. I to są ogromne przygotowania w pocie czoła. Tutaj ludzie często chodzą do restauracji i spędzają te święta też w restauracji.
Liczba Polaków w Wielkiej Brytanii maleje. Część z nich zdecydowała się na opuszczenie wysp w czasie kowida. Do tej powtórnej emigracji część zmusił Brexit, ale ta tendencja zdaje się utrzymywać, bo według brytyjskich statystyk tylko w zeszłym roku opuściło ten kraj dwadzieścia pięć tysięcy Polaków. Ci, którzy jednak nigdzie z Wielkiej Brytanii się nie wybierają, przyznają, że mniejsza liczba rodaków nie wpływa na intensywność obchodzenia Bożego Narodzenia nad Tamizą.
My trochę tej ojczyzny tutaj mamy dla siebie, e, e, przetransplantowanej, że tak powiem, e, z Polski. E, to, co jest ciekawe e, u nas, to e, gdziekolwiek, powiedzmy, gdziekolwiek byśmy w Polsce nie poszli na pasterkę, będziemy znajdować się w, w gronie ludzi z naszego środowiska, z naszej parafii, z naszej dzielnicy i tak dalej. A tu mamy przekrój całej Polski. E, tu praktycznie chyba nie ma regionu Polski, z którego nie byłoby e, parafian.
Parafianie z parafii pod wezwaniem świętego Wojciecha gromadzą się na mszach w kościele pod wezwaniem świętego Kutberta.
Tutaj korzystamy z gościny kościoła anglikańskiego, więc tutaj na co dzień pracuje ksiądz Church of, Church of England, a drugą mszę mamy to już w kościele katolickim, ale nie są, to nie są kościoły nasze, tylko po prostu wynajmowane.
Polska Misja Katolicka działa w Anglii i Walii od końca dziewiętnastego wieku. Obecnie gromadzi Polaków w siedemdziesięciu jeden parafiach. Co tydzień za jej sprawą odprawiane są msze w języku polskim w stu dziewięćdziesięciu ośmiu miejscach w Anglii i Walii.